Dzień dobry Świnoujście, dzień dobry Polsko, nasza piękna i wspaniała ojczyzno, dzień dobry, dzień dobry. Sobota, sobota, troszkę po południu, 13 z groszami, na termometrach 17 stopni, ale nie o pogodzie tu będzie, chociaż pogoda straszna. Co nam tutaj pan Donald wymyślił? Media donoszą, że Donald chce <laughs> zrobić po prostu zamach stanu. Chce namówić Hołownię, żeby ten przesunął zaprzysiężenie pana prezydenta elekta Nawrockiego. No i właśnie, tylko po co on chce to zrobić? Chce wsadzić Hołownię na minę. Hołownia już parę numerów zrobił i być może w przyszłości będzie musiał za nie odpowiedzieć, ale taki numer, który chce zrobić teraz, który chce mu wywinąć Tusk, czyli namówić go do złamania konstytucji, mógłby spowodować tym, że Hołownia na wiele, wiele lat trafi do pierdla. Chociaż ja tak naprawdę nie wierzę w to, że ktokolwiek kogoś rozliczy. Zobaczcie, 8 lat zmarnowanych, nikogo pisiory nie rozliczyły. Teraz następne lata mijają, Tusk również nikogo nie rozlicza, coś tam ciągają Ziobrę, coś tam gdzieś Mateckiego przymknęli. No i co z tego? Wyszedł gość po 2 miesiącach czy po 3 i okazuje się, że co? Że ma jeszcze większe zasięgi
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel Szysz. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel Szysz.
i jeszcze większą robi robotę. Nikt nikomu krzywdy nie zrobi, pamiętajcie. Wiadomo, że Darek Matecki, poseł Darek Matecki jest na celowniku, dlatego że po prostu bardzo obnaża hipokryzję i to, jakimi skurwysynami są wszyscy politycy z lewicy oraz z tak zwanego centrum, czyli z Koalicji Obywatelskiej. No to przecież on to obnaża najbardziej, ma duże zasięgi i dlatego oni dostają białej gorączki na jego punkcie. Ale tak naprawdę nikt nikogo za nic nie rozlicza. A teraz Tusk próbuje wcisnąć Hołownię na równię pochyłą, żeby potem jadł mu z ręki. Jeżeli Hołownia zgodzi się, a mało prawdopodobne, no bo on wie, co go za to czeka, nie po to się w nocy spotykał z Bielanem u niego w chacie, czy tam z Kaczyńskim, żeby się nie dowiedzieć, że oni po prostu złapią go za mordę. A jest niestety taka szansa, niestety mówię, że następną władzę znowu będzie dzierżył Kaczyński albo jego ludzie. To jest przerażające. To jest akurat przerażające, no bo 8 lat rządów PiSu udowodniło, że ci ludzie się nie nadają do tego. No po prostu się nie nadają. Co robili w czasie najstraszniejszego Kataru? Co robili podczas gier wojennych na Ukrainie? Sprzedali Polskę za paczkę fajek. Za paczkę fajek, żeby tylko klepali ich po plecach. Także ci ludzie nie nadają się na ważne stanowiska, ci ludzie nie nadają się do tego, żeby po prostu sprawować władzę w Polsce. No tak samo jak nie nadają się ci, którzy robią to teraz.
Wszyscy tylko szukają Pana. Ci szukają w Ameryce, ci szukają w Berlinie. Wszyscy szukają Pana. Ja się pytam, gdzie Polska w tym wszystkim? Gdzie w tym wszystkim Polska? I te wszystkie gry i zabawy powodują tylko to, że Polski szkoda, Panie. Polski szkoda, naprawdę. Nic dobrego się nie wydarzy. A działania Tuska, jeżeli on będzie robił takie rzeczy, mogą doprowadzić tylko do wojny domowej. No bo sekta się uruchomi, sekta pisowska się uruchomi, pójdą w ruch kamienie, jakieś demonstracje, nie daj Boże barykady, milicjanci bez rozumu będą po prostu chcieli to rozpędzić i potem będzie się działo, co się będzie działo. Jak ty możesz mówić policjanci bez rozumu? A jak mam mówić? Co zrobił milicjant na przejściu granicznym w Świnoujściu? Po co użył gazu? No po co? No po to, żeby po prostu sprowokować kibiców, po to, żeby sprowokować mieszkańców. Potem prokuratura wszczyna śledztwo w tej sprawie, że to niby były jakieś zamieszki, że ludzie wyzywali policjantów. A po co to robi? Żeby tego policjanta zwolnić od odpowiedzialności. Ludzie, zrozumcie to. Ludzie, zrozumcie wreszcie, że ani policja, ani prokuratura, ani rząd nigdy nie stoi po waszej stronie. Te stada baranów stoją razem w zagrodzie sterowane kimś z zewnątrz. No Brukselą teraz. Wcześniej Amerykanami, teraz Brukselą. Chociaż Kaczyński jak był u władzy, również słuchał Brukseli. Również ten Morawiecki wykonywał wszystkie polecenia, a dzisiaj mamy tego kwiatki, nie? Zbieramy tego owoce. Piękne kwiatki rosną, wszystkie kamienie milowe. Piękne kwiatki, które nam kurwa zafundował Morawiecki. Się aż uniosłem, panie. Aż się uniosłem, <laughs> prawie się nie zaplułem. Ale ostrzegam was i zobaczycie, że może do tego dojść, bo Tuskowi na tym nie zależy. Czy będą się Polacy napieprzali, czy nie będą. On sam powiedział, że jest Niemcem. Ktoś powie, żartował. Dobra, dobra, ja sobie nigdy nie zażartowałem, że jestem cepem, kacapem czy jakimś innym Ukraińcem. Jakoś nie wpadłem na ten pomysł, a premier polskiego rządu wpada na takie pomysły. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o to, to uważajcie i pilnujcie Polski. Pilnujcie Polski, bo jak widać po jego zagrywkach, jemu nie chodzi o żadne bezpieczeństwo granic, jemu nie chodzi o żadne bezpieczeństwo ludzi, jemu nie chodzi o żadne bezpieczeństwo naszego pięknego i wspaniałego kraju, jemu po prostu chodzi tylko i wyłącznie o koryto. I zobaczycie, dojdzie do wojny domowej, jeżeli ten buc zrobi cokolwiek, aby przesunąć dzień ślubowania, dzień zaprzysiężenia nowego prezydenta. Bo wtedy po prostu część sekty nie wytrzyma i dojdzie do zamieszek. I zobaczycie, będziecie musieli nawzajem do siebie strzelać. Także ja was ostrzegam. Ale jest jeszcze na to czas. Patrzcie, co się dzieje. Myślcie, co się dzieje. Nie dawajcie się wkręcać. Nie dawajcie się nabierać na fake newsy, które rozsyła koalicja i które rozsyła sekta pisowska.
Także patrzcie, miejcie otwarte oczy i po prostu używajcie rozumku. Życzę Wam miłego dnia, spokojnego dnia. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Do zobaczenia.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.